Ale jak pachną śliweczki. Jak kwitną. Dawaj, Igor.
Puść balona.
Wysyp mu.
Ile, tak, ile ty karmy to leży na tym.
No. Tylko otwórz rączkę.
Otwórz, żeby ci palce.
Przysuń się.
Przysuń się trochę. Nie klękaj w tę ziemię. Ta, ona już ma dosyć tego żarcia.
Dobrze. Patrz, SpongeBob jej się podoba.
No daj jeszcze bliżej.
Hmm?
Uj. Otwórz rękę dobrze.
No, widzisz?
Patrz. Tak. Nie,
No,
No pokaż.
ej.
patrz.
<laughs> Ręka twoja lepsza niż to żarcie. Zobacz. Do królików zaniesiemy. Dobra, posyp jej tu trochę.
Włóż z powrotem i dasz ten.
No daj jej trochę, zostaw jej tu.
Masz.
Patrz, jaka, jaka mądra patrzy w te.
Nie rusz, nie rusz.
No dobra, to ten będę ruszać.
Pozuję do zdjęć.
No.
Posyp jej, tu idziemy.
Posyp jej i zostawimy pójdziemy. O.
Dziękuję. Skłoniła się się, dziękuję.
No patrz, jaka, jaka ręka dobra. <laughs> Niam, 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 niam.
<laughs> Uważaj, bo cię ugryzie.
Nie ugryzie go.
Nie ugryzie, jak go liżę, to musiał coś dobrego. No.
<laughs>
Tak, patrz, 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 patrz na kury, zobacz, patrz, zobacz, patrz, patrz jak on zapała.
To kogut, ty.
Zobacz, ale patrz.
To nie...
No. Kura na kurę.
Też ja chyba nie powiedziałem tak.
Już chciałeś. To nie kogut.
Nie.
Dobra, chodźcie.
Poczekaj chwilę.
Chodź.
No.
Gdyby kózka nie skakała, to by nas zrobiła.
O, patrz. Dobra.